Siedzimy w środku kampera firmy Balcamp, którą doskonale znacie z naszych łam, z naszych materiałów wideo. Jesteśmy na targach Caravan Salon w Düsseldorfie, a obok mnie rozmówca, który na naszych łamach zaprezentuje się po raz pierwszy. Marek Kotowski, witaj Marku.
Witam serdecznie.
Powiedz mi Marku, czym się zajmujesz właśnie w Niemczech, bo wiem, że tu żyjesz, tu pracujesz i gdzieś od paru miesięcy już jesteś związany z marką Balcamp.
Znaczy takim naszym e, <clears throat> zadaniem jest propagowanie polskiej motoryzacji w Niemczech, co e, z, ze sukcesem nam się udaje. W roku dwa tysiące piątym wprowadziliśmy tutaj polską markę e, naczepy firmy Wielton, którą z sukcesem sprzedawaliśmy i sprzedajemy do dzisiaj. Takim najnowszym dzieckiem jest właśnie firma Balcamp, czyli kampery, czyli po niemiecku mówiąc Wohnmobile. Idea zrodziła się przez nasz nowy obiekt, który wybudowaliśmy przed trzema laty. Mamy wielu klientów w tej branży, i, którzy pytają o możliwości ewentualnie jakichś napraw, jakichś doróbek. I poznałem Marka na targach w Stuttgarcie i zrodziła się idea współpracy. Są bardzo otwarci ludzie, mają super produkt, który próbujemy tutaj rozpropagować. Wszystko wymaga czasu, jesteśmy na początku naszej drogi. Ten produkt, który tutaj prezentujemy, jest stosunkowo nowy. Praktycznie prezentujemy to od wiosny tego roku, ale już z sukcesem kilka jednostek udało nam się sprzedać. Naszym atutem jest indywidualność. Nie sprzedajemy produktu z wieszaka. Klient ma u nas możliwość dobrać sobie kolorystykę, design, wyposażenie. Obsługę ma praktycznie od A do Z, czyli nie tylko sprzedaż, ale cały after sale system, który proponujemy również, czyli na przykład naprawy jakieś serwisowe, jeżeli się jakiekolwiek zdarzą, lub części zamienne i wszystko, co z tym jest związane. Odkupujemy używane samochody, sprzedajemy nowe. Mówimy, że to jest z Polski i jesteśmy z tego dumni.
Pełen serwis. Pełen serwis. Właśnie, Marku, powiedz mi właśnie, jesteście z Polski, jesteście z tego dumni. Masz większe doświadczenie od nas w obsłudze klienta niemieckiego. Powiedz mi, jak reaguje klient niemiecki, który po pierwsze widzi tego kampera, a potem się dowiaduje, że jest on produkowany, wynaleziony, zaprojektowany w Polsce. Ma to jakikolwiek wpływ na jego decyzję?
No może parę lat temu to jeszcze byłaby ciekawostka, ale w tej chwili Niemcy doskonale wiedzą, że, że Polska jest krajem bardzo prężnie rozwijającym się, jednym z trzonów Unii Europejskiej i nikt się nie dziwi, że to przyjeżdża z Polski. Wielu wie, że ten pojazd, na przykład pojazd źródłowy, czyli w tym wypadku M A N, pochodzi z Polski. Budowany jest we Wrześni od dwóch lat.
Tam jest budowany również Volkswagen, więc Polska jest na pewno krajem postrzeganym przez Niemców bardzo pozytywnie. I nie, nie robi to żadnego pozytywne, negatywnego wrażenia, jeżeli mówimy, że ten pojazd jest z Polski. Wręcz przeciwnie, staramy się podkreślić właśnie, że pochodzi z Polski, gdzie Niemiec wie, że są bardzo dobrzy rzemieślnicy, których tu brakuje. <laughs>
Czyli ostatecznie są zadowoleni. Powiedz, ostatnie pytanie, jakieś plany na przyszłość, jeżeli chodzi o markę Balcamp i sprzedaż jej w Niemczech przez Ciebie?
No, wspólnie chcemy to jak najbardziej rozszerzyć. Wiadomo, że nie mamy jakichś możliwości jak wielkie koncerny niemieckie, które robią to od trzydziestu lat. Jesteśmy na początku naszej drogi. Rośniemy organicznie, mamy jakieś cele, które realizujemy wspólnie i to wszystko sprawia nam radość i myślę, że tak zostanie.
Dziękuję bardzo, tyle firma Balcamp, tyle mój rozmówca Marek. Dziękuję Ci bardzo, życzę powodzenia.
Dziękuję, pozdrawiam.
Pozdrawiamy.